Swoje.
Mogę zrobić dla darmo.
Dobra, topie. Dobra, yy, dobra.
Besty i ja y, zrobię.
Ej. Ej, słuchajcie. Jakby co, top jeden ma pięćset tysięcy. Top dwa ma...
Debilu.
Yy, to, top dwa ma...
Ja też go nie zrobiłem.
Nie, ja też nie, ja też nie. Top je, to, ja też nie dostałem. Top, słuchajcie, ej, słuchajcie, top, ej, słuchajcie, top jeden będzie miał pięćset ka, a donaty tylko w czekach przyjmuje.
Sokoła trzynaście.
Jaki big brain.
Daję dwieście sześćdziesiąt jeden k.
Chcesz? Ej, chcesz, to możemy jakiś klika dać.
No, no dobra, no to podaj Tipply.
Dobra, czekaj.
Mam tylko pięć na P S.
Tylko jak to, ej, jak to zrobić? Jak zrobić Tipply to pod filma?
Pisał normalnie, kto ile.
No to, ale nie, to ty.
To zrobić?
No.
Ty po prostu
No to.
Ja, ja mu nie podam passwordu. Ja ja mu po linku.
No dobra. Na P V.
A dzisiaj mogę odpalić, a nie odpalić.
Ej, chrońcie mat cztery streama, bo ja, yy, wiecie, ogarniam tam transmisję, żebym miał chat. Ej, ale nie... Dobra, nieważne, sobie przeklinaj.
Ja bym zrobił streama, ale nie mam, mam mało internetu.
Ale chyba ciebie nie słychać, ale okej.
Będę tobą.
Ale... No.
Możemy iść P W, ja ci ogarnę z O B S-em, dam ci, jak wejdziesz na mojego Tipeee, będziesz mieć ten. Ja ci będę mówił to, co wysłać, będziesz wysyłał, okej? I zrobimy topkę na koronę.
Dobra. Nie, ale... Ja, no, nie, teraz możemy, teraz.
To ja mogę teraz. Ja mogę.
No, kto, no to...
Masz cztery, nie wiem, streama.
No.
No czekaj, wyślę cztery
No mi mało brakuje do wypłaty.
Czekaj.
trzydzieści złotych mam.
Czekaj, ja szukam.
Tipeee sobie tylko wejdź, będziesz miał.
Ale dodaj kasy dobre.
Nie, no dzielimy się. Na klucze, na klucze, na klucze. Będzie, o, będzie opening. Podzielimy się openingiem.
Na raz się idę, nara.
Dobra, nara.
To idzie.
Dzięki. Mm, dobra.
Od ilu chcesz donaty?
Yy, od dwóch złotych.
Od jednego grosza.
Wpisz. Czekaj! Ej, bo mi pokazuje, że ja mam tobie wysyłać. Bo ja nie mogę wysyłać innym.
No patrz, ja dam sobie na przykład taki nick, yy, dam mój e-mail, takie coś. No i tutaj dopiero, ja nie mogę, jakby ty mi dajesz linka, żebym ja mógł wysyłać typom.
Nie, daj go normalnie.
A że mam przekopiować?
No tak.
Jezu. To, dobra, to od nowa live'a chyba trzeba robić.
Dobra. To cześć, jeszcze skarb od pięć złotych dam. S M S od pięć złotych. Nie, S M S będzie od piątki.
S M S od piątki. Ja bym... Ej, dobra, ale kompa laguje. Na tym